Ale czekaj, bo tak... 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 Nazywam się Kejla. Przestań! Cześć! Jest nas dwie. Ta po prawej na zdjęciu profilowym to ja, Lofi. A ta po lewej to ja, Lovi. Ach, piękne widoczki. Trzymaj się mocno. Dobra. Okej, jesteśmy. Ej, ale jesteśmy na samym środku krzyżyka, gdzie się nie parkuje. No to dobra, niech będzie montaż, się boję. Mam ciasto. Zamierzałam je zjeść, ale teraz zrobię z nim coś innego. Oto wielki krok dla ludzkości. O nie, jestem całym w cieście! Jeszcze podaję!
A to wielki!
Krok dla ludzkości! Ole, ole, ole! Chodź, przejdziemy się gdzieś. Okej. Chodź. A gdzie? Okej. No chodź. No dobra. O Jezus! <laughs> To się nie da wejść. Ktoś nas podsiadł. Tylko gdzie jest teraz nasz motor? Tu jest. No, dobra. Czekaj. Idę. O co mandat? Dobra, jedziemy. Proszę nie parkować. Żadna karta. Nazywam się Kejla. Przestań. Nazywam się... <laughs> Takim głosem po ćwieku. Nazywam się Kejla. Mam 16 lat. Siedzę w tej celi bardzo długo.
Cześć, moi drodzy!
Witamy Was.
Lover LPS.
Lovery LPS Was witają.
No właśnie.
Mamy informację.
Ważne info i że chodzi nam o to, że jak no jest, nie spotyka...
No bo... Nie, czekaj, ja mogę powiedzieć?
Dobra.
Cześć, witamy Was.
No, w kanale.
Ale nie bez sensu, bo mi spróbuję.
Dawaj, jedz, no.
Ale no weź, ja już nagrywam.
No przecież wiem. Dobra. Ej, moi drodzy,
Ale nie, to będzie nieudana scenka i tyle.